Cześć, tutaj Ania. Zanim zaczniemy, chciałabym poprosić Was o to, żebyście dali znać w komentarzach, na jaką kategorię liczycie w takim 5-sekundowym formacie. Nie zapomnijcie też proszę subskrybować Dzikiego Ucha, bez tego kanał nie może się rozwijać. Zapraszam Was również na nasze media społecznościowe oraz na nasz Patronite.
Ja cię widzę pierwszy raz, ale widać efekty.
Wy się nie, w ogóle nigdy?
Nigdy.
Nie, nigdy.
Nigdy. Poznałam się z rodzicami Antka, ale z Antkiem nigdy, no.
Serio?
Ej, ludzie, słyszycie to? Wiki i Antek właśnie się poznali pierwszy raz, a obydwoje jesteście od samego początku kanału.
No.
No.
W tej samej grupie nawet. Znaczy, no cały czas w sumie jesteśmy w tej samej grupie.
Ej, bez kitu, no.
No.
Ej, no.
Można teraz wkleić nasze zdjęcia z pierwszego odcinka.
Ej, ciekawe, jak się teraz czują widzowie, że są przy waszym pierwszym spotkaniu.
No.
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 Fajnie.
Dajcie znać, jak się czujecie.
Ja trochę niezręcznie, ale...
Wy dajcie znać. <laughs> Creepy, że coś dzieje się między nami.
Dzisiaj będziecie odgadywać znane seriale fabularne i animowane Disneya na podstawie waszych wskazówek, których udzielać będziecie w ciągu tylko 5 sekund. Jedna osoba losuje tytuł serialu, udziela wskazówek, a pozostałe trzy osoby zgadują. Punkt otrzyma osoba, która odgadnie tytuł serialu, wygrywa osoba z największą liczbą punktów.
Ostatnio jakoś tak serialowo i Disneyowo, ja już tutaj drugi raz pod rząd.
Czyli, żebym dobrze zrozumiał.
Z rzędu.
Biorę to, mam napisane Piraci z Karaibów i muszę powiedzieć piraci, morze, ocean i wtedy...
Bez piratów chyba, bo są w części tytułu.
No.
Tak, nie możecie używać słów, które występują w tytule i nie mówimy, nie używamy aktorów, którzy, jeżeli są aktorzy, i imion postaci.
Aha. Okej.
O!
Okej.
Macie 5 sekund, nie wiem, czy ktoś, jedna osoba chce kontrolować czas?
Zendaya?
Nie, ja nie jestem dobra w te rzeczy.
Dobra.
Jedyna najcieńsza rzecz, która wystąpiła na drodze, no fajnie.
Miałaś jedno zadanie.
Pieski, kropeczki.
I co inne Dalmatyńczyków?
Dalmatyńczyki.
Tak.
Antek i Bartek jeden punkt?
Ale on powiedział Dalmatyńczyki.
Tak?
Ja powiedziałem Dalmatyńczyki. Ale nie, kurde, to...
Przepraszam, jestem...
Zatrzymam to dla siebie.
Dobra.
Proszę bardzo.
Animal? To jest animal? Nie są takie najgorsze.
Ja nie mogę patrzeć.
Ja też.
Dobra, już się rozchodzę.
A, Antek.
No, start. Wizja. Taka...
Doctor Strange.
Doktor Who?
Wizja, to jest to słowo.
Rick and Morty.
Jakiś vision.
Czekaj, to są seriale, tak?
Tak.
Mhm.
Coś tam o...
Wizja? O! Świat Raven?
A, kurde, Świat według
Raven, no Raven coś tam.
Tak,
Raven, no.
No.
Świat Raven.
O, Świat Raven, no.
A, Świat Raven, Dominika.
Fajnie. Ale to było bardzo fajne.
Ale to było bardzo takie pomocne.
Tak, no, pokazałeś naprawdę jak ona.
Teraz to widzę, wcześniej ni cholery.
Dzięki.
No. Okej.
Dobra, <laughs> przeciwieństwo kota i morskie zwierzę.
Pies.
Tak.
No i morskie zwierzę.
<laughs> No nie wiem. No nie znam tego nawet. Nie znacie?
Pies i morskie zwierzę.
No.
Pies mój, co?
I morskie zwierzę, no.
Ryba?
Nie.
Rekin?
Nie.
Delfin.
Nie.
Pies i delfin?
Nie, ale blisko, tylko zmieńcie delfin na jakieś inne zwierzę.
Wybierzcie sobie, jakie chcecie.
Dobra, no słuchajcie, nic nie mogę wam powiedzieć, no.
No już nie można nic mówić, dobra, no nara, no dalej. Nie mamy nic, tak? Nie mamy nic.
No tylko
Nie, nie strzelacie w żadnym razie.
Morskie zwierzę.
No pies i łosoś, pies i...
nie ryba, no nie ryba. Zwierzę, ssak, no.
Pies i...
I ładne takie.
Ładne.
A to jest...
Bardzo lubię to zwierzę.
Oglądałeś to?
Nie, w ogóle nie wiem, co to jest.
Lubisz to zwierzę?
Bardzo. Chciałabym mieć to zwierzę w ogóle w wannie.
Pies i foka?
Blisko?
Pies i mors?
Nie?
Pies i żółw.
Nie, taka ładna. Morska?
Syrena. <laughs>
W wannie można mieć to zwierzę, tylko nielegalnie.
Pies i...
Nie.
Pies i...
No, słuchajcie, nie łasica, tylko... No powiedzcie, no.
Aha. No to pies i
Bez punktu.
No nie!
wydra.
Pies i Szymon Wydra Carpe Diem.
Teraz to wiem.
To co to w końcu było?
Pies i wydra.
No Wydra.
Chajzer i przeszłość.
Filip z przyszłości. Co?
No.
Filip przyszłości.
A, no tak, to było fajne.
To już?
No.
Tak.
Bardzo dobrze.
Serio?
Tak, to było spoko bardzo w ogóle.
No.
Serio?
To leciało zawsze tak w nocy, bo to już... To było stare, już jak Disney Channel weszło, to już to było w starej jakby katalogu Disney Channel.
Mhm, trochę tak.
Wiecie, o co chodzi?
Mhm.
Mhm.
Meet a boy named Phil and his family on vacation from the 22nd century.
Wiewiórki.
Alvin Wiewiórki?
To drugie.
Chip and Dale?
Tak.
Chip i Dale?
Tylko że
Chip and Dale?
Drużyna A? Drużyna A?
prawie taka
Drużyna B? Drużyna
C.
litera na końcu alfabetu jest.
Drużyna Z.
Z.
I trochę wcześniej.
Drużyna X.
Drużyna X. Drużyna Y.
Jeszcze wcześniej.
Drużyna RR.
Tak.
Brygada RR.
No.
No.
Bartek jeden punkt! Co? Brygada RR.
Wow.
Ale to wiesz, że Brygada RR to nie są te wiewiórki, tylko to chyba z Pokemonów było.
Brygada RR, dwukropek Chip i Dale.
A serio?
Nie no, jakie Pokemony? Co ty?
Myślałam, że RR, no bo tam było, nie?
To są
Dobra.
Nie no, Brygada RR.
wiewiórki, prawda?
Co?
I pies i wydra?
Dobra, no. Nie myszy tylko.
Szczury.
I one tam, gdzie Dexter.
Szczury laboratoryjne.
Laboratorium.
Ratatouille.
Tak.
Szczury laboratoryjne?
Tak, szczury laboratoryjne.
A, myślałem, że Ratatouille.
Nie wiem, co to jest w ogóle, ale dobrze.
Ja chyba wiem, o które chodzi szczury, ale nie znam.
Laboratoryjne.
<laughs> W sensie wiem, jak wyglądają te szczury. Tak? To te z mózgiem?
Nie, to był Pinky i Mózg.
A, okej. Dobra.
Znaczy, to chyba nie to.
Nie, no był taki ten, No.
No, ale to się chyba nazywało Pinky i Mózg.
Są od nas silniejsi, szybsi, mądrzejsi. Najnowsza generacja ludzkiej rasy.
Ukrywa się w mojej piwnicy?
To może mnie z widzenia znasz.
Kimkolwiek.
Dobrze.
Bartek pierwszy.
Jeśli czas ucieka, to z adresem wyślij SMS-em.
No.
Tak?
Jesteście gotowi?
Idziemy?
Tak.
No, ty czy jesteś gotowy?
Jeszcze nie powiedziałem, że zaczynam.
Dawaj, no. O Jezu.
Dawaj jeszcze raz.
No, to mów kiedy.
Mówię. Dawaj. Mata o niej śpiewał i...
Hannah Montana.
Papuga.
No.
Co? Co powiedziałeś?
Hannah Montana.
Prawda.
A, Mata mówiła nie.
No.
Miał piosenkę
Całą piosenkę Hannah Montana.
O, okej.
Montana, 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 Montana.
To z tajemnicami koniec.
Okej, to była kreskówka. I tam były takie postaci, oni byli w szkole. To
Byle przerwy? Byle dzwonka?
Byle do przerwy.
O, lubię.
No, spoko było. To akurat pamiętam.
Fajne to było.
Fajne.
I tam była Ashleyki. Ashleyki. Było takie coś tam.
<laughs> Tak, pamiętam.
Byle do przerwy, taka czarna i było dużo Ashleyek. <laughs> Ashleyki.
Ale że kto był tam?
No dziewczyny, no jakieś, tak.
Takie typiary?
I one wszystkie miały na imię Ashley.
A, to nie kojarzę tego wątku.
Ashleyek.
Ja tego
No, było. Greta, Mike.
O, Gretę
O, Gretę kojarzę.
No.
Mike to był ten główny z tej czapeczce, nie?
Nie, Mike to ten gruby. Znaczy taki A właśnie nie pamiętam, ale on był fajny.
A ten, jak się nazywał ten?
Taki crushowy taki.
Koniec lekcji. Czas na przerwę. Pora coś przeskrobać.
Dobra. On chodzi z prosiaczkiem i to nie są stare, tylko...
Kubuś Puchatek i przyjaciele?
Kubuś i przyjaciele.
No i pograne.
Co powiedział Bartek?
Nie stare, tylko...
Nowe przygody Kubusia Puchatka?
O!
Jeden punkt.
Nie głupie.
Fajnie wam idzie. Fajnie posłuchać. Jak zgadujecie, mówicie o tych bajkach wszystkich.
Kubuś, Puchatek, Kubuś, gdziekolwiek by szedł, hej, pójdę tam i ja.
Jesteś gotowa?
Tak. Nie Winx.
Witch.
Klub Witch. Bez klub.
Dalej?
Witch, czarodziejki Witch.
Witch, czarodziejki.
Tak, Witch Czarodziejki. Nie wiem, chyba Bartek był pierwszy, ale nie wiem. Bijcie się.
Witch to my, a w nas potężna jest moc.
Dobra, ja jestem gotowy.
Teraz jak powiesz i my cię nie zrozumiemy, to naprawdę będzie przypał.
Dobra, no to jazda.
Dawaj.
Stworki kolorowe, sok, małe, puszyste.
Gumisie.
Gumisie.
Dobrze.
Dominika pierwsza.
Ojej, brzydko tak pokazywać palcem.
Dobra.
No.
Lecimy. Nie królowa, tylko
Król.
Królewna.
Nowe szaty króla?
jak są dwie osoby, to...
Królowa księżniczka.
Dwóch królów. Królów dwóch.
Jak się mówi na dwie osoby?
Para.
Tak.
Król, para.
Para królów.
Tak.
A.
What the fuck?
Para królów.
Para królów.
Czyli Dominika.
Co to jest?
Mhm.
No tam grał taki właśnie...
To jest seria, to jest...
Z Hannah Montany ten Oliver. Oliver.
Tak. No.
Rodzina, małe dziecko i...
Świat według Charlie. Świat według Charlie. Nie mogłam się wysłowić.
No to jest to, tylko to nie jest ten tytuł.
To jest Dzień dobry, Charlie? Nie.
Blisko.
Takie cześć, czołem.
Tak, blisko.
Cześć.
Cześć, tu Charlie? Nie.
Nie, właśnie nie pamiętam.
Niepowitanie.
A, do widzenia, Charlie.
Żegnaj Charlie. Pa Charlie. Do widzenia Charlie.
Ona kończyła tego chyba swojego bloga, no.
No tak.
Wszyscy wiecie, o co chodzi.
Nie.
Znaczy...
<laughs> Powodzenia, Charlie!
Ale
Powodzenia, no
Tak.
tak.
właśnie.
Aha, no tak, no.
Dobra.
Powodzenia Charlie.
No, do widzenia.
Powodzenia, Charlie.
Dobra, dawaj. Argentyńska telenowela, tak.
Violetta.
O. Zawsze myślałam, że to hiszpańskie, nie argentyńskie.
Nice, nieźle. Pamiętam, jak leciała Violetta, jak chciałem bajki obejrzeć po szkole i się wściekałem strasznie.
Ja też nie lubiłam Violetty.
To już nie moje czasy.
Ja też tego bardzo nie lubiłam. Tragiczne to było.
Już?
Pozdrawiamy Agnieszkę Mrozińską, która była głosem Violetty.
A, i Karola Osentowskiego i tak, oni też tam byli, no.
On był Violecie właśnie, okej.
Najlepszy serial.
Dobra.
Kochamy Violettę. <laughs> Powodzenia, Violetta.
Dale?
<laughs> Żegnaj Violettę.
Świat według Violetty.
Do widzenia, Violetta.
Do widzenia, Violetta.
U mnie w porządku, wszystko w porządku.
Francesca.
Dobra. Złote, ring, ring. <laughs>
Srebrny pierścień jakiś? Coś? Nie. Złote ring ring.
No.
Jeszcze raz.
Złote, ring, ring, pa, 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 ten. Okrągłe takie. Z Notre Dame.
Pierścień.
Dzwonik z Notre Dame.
Nie.
A, Nowe szaty króla. Nie, to nie to.
Nie.
No.
No i tego A dawaj jeszcze, dawaj jeszcze. Od tyłu od to.
Do.
Do.
Super, mamy pierwsze słowo. Dobra. Z Notre Dame. Co miał?
Dzwonić.
Do dzwonka!
Co powiedziałeś? Dobrze. Bardzo dobrze.
Jezu, musiałem troszkę się pogimnastykować intelektualnie, ale...
Naprawdę nie skumaliście złote ring, ring. <laughs> Nie mogłem powiedzieć dzwoni.
Okej, ale teraz ma...
No, ma to sens, ma to sens.
Tak, teraz to jesteśmy debilami, <laughs> słuchajcie, po prostu.
No. Nie mogłem użyć słowa dzwoni. Dlatego ring, ring, pa, pa, no myślałem, że wam się skojarzy, że coś dzwoni.
Nie no, totalnie masz rację.
A to jest to polskie? To dzwonka?
Tak.
Tak, to jest serial, który tam miał wiele wersji językowych, w sensie, że w każdym kraju mieli swoją wersję i w Polsce też była
Mhm. Mhm.
Tam grała Ofelia.
takaż. Tak, nie było to jakichś najwyższych lotów, ale
To chyba był taki miniserial bardziej.
Tak, bo to
tak, bo to trwało tak.
No.
w ogóle między bajkami, tak, jako...
W reklamach, no.
Te odcinki to były takie trochę gagi komediowe, to miało po 6-7 minut mniej
Mhm.
Mhm.
więcej. I oni się tam po
Tak.
Do dzwonka.
prostu coś w tym stylu, no.
Niesamowite.
I to właśnie było w jednym ekranie cały czas, jakby
Tak.
Tak, bo to było, że oni się widzą na przerwie i jest jakby perspektywa, że widać okno jakby, na którym oni wszyscy siedzą i spędzają przerwę.
był jeden perypetiej.
No i tam jakieś ich...
Mhm.
No i wtedy dzwonił ten dzwonek, to
Tak, dzwonił
Ring, ring!
był mój ulubiony moment, jak dzwonił ten dzwonek.
dzwonek, patata i kończył się serial i tyle.
Cześć. Cześć.
Cześć. Cześć.
Już.
Tak.
Aloha, Hawaje.
Vaiana.
Lilo Stitch.
Tak.
Okej. Podwodny świat.
Mała Syrenka, to nie jest ten.
A mała syrenka.
Mała Syrenka?
No kurczę, nie daliście mu dokończyć.
Antek był pierwszy.
To była mała syrenka? Mhm.
Ale ja ci się tak wciąłem.
Ale byłeś pierwszy.
Gratulacje.
No to daj, wezmę. Z wielką chęcią.
Okej, dawaj. Grecki Bóg.
Nowe życie króla.
Kuzco. Nowe.
Herkules.
Grecki.
Herkules.
Herkules.
Dobrze.
O kurde, ale passa.
W klasykach tutaj widzę, że jesteś dobry.
Odbijamy się.
Tak.
Odbijamy się.
Już lecimy.
Tak. Lata, dywan, książę.
Aladyn, Aladyn.
Aladyn.
Aladdin.
Nie wiem, kto był pierwszy.
To każdy po jednym punkcie.
O.
I Antek też chyba.
No.
Dobrze.
Antek to był kluczowy w tej rundzie.
Gdyby nie on, to...
Dokładnie.
Jakby oni wszyscy dostali punkty, a ja bym nie dostał. <laughs> Serio. To ja sobie zachowam to. <laughs> Nie oddam wam tego Aladyna.
Leć ze mną tam, zdumiejesz się sam, pomyślisz, to sen.
Był kiedyś taki stworek, on się nazywał Sonic, nie? No to jak...
Mhm.
Słoneczna Sony.
Tak.
O. Ej, to było super. Ja oglądałam to jak szalona, bo tam Tak, Chad Dylan Cooper.
Jak szalona. Tak, to było
No.
To było tam?
Z Demi Lovato tam było, no.
Bo ja... A, dobra.
No, tak.
Ale to było ostro.
tak, Teraz dostałam olśnienia, tak było.
Głupie.
Ale
W sensie było takie, że...
No tak.
No tak.
Ale
No.
w tych czasach właśnie powstawały same takie. Coś tam, co tam jeszcze było? Nie, Hannah Montana to było fajniejsze. Ale jakieś inne rzeczy, no nie pamiętam już.
Wiesz, że to była ta sama osoba? Ta blondynka i ta druga. To ta sama osoba tak naprawdę. Nieźle, co? Jak to musieli oszukać.
No.
Jak ona musiała oszukać, jak ona z tym żyła, co? Że to była ta sama osoba tak naprawdę.
No.
Musiała żyć. Dwie tożsamości.
<laughs> Musiała żyć z tym.
No. To byś była w stanie tak żyć, że Dominika Sobola <laughs> z drugiej strony.
Zendaya.
Zendaya.
<laughs> Ja muszę tak żyć.
Każdy jakiś talent ma, tworzyć możesz i ty.
Statek.
Nie ma to jak
statek.
Drugie.
Nie ma
Nie ma to jak hotel.
Kurde, a chciałam powiedzieć najpierw hotel, ale mówię, nie no, statek to...
Nie wiem.
Ja też to powiedziałem.
Ja myślę,
Wydaje mi się, że nawet Wydaje mi się, że byłem pierwszy.
Antek był pierwszy.
Nie ma to jak hotel, a zwłaszcza ten.
No dawaj.
Jesteś gotowa?
Dobra. <clears throat> Tam magia na jakiejś ulicy.
Charlie Waverly Place.
Tak.
Po jednym.
No.
Chyba Antek powinien.
No to daj no.
No to było mega synchro.
O, tam była ta piosenka. O tak, to znak czapka, beret, kapelusik, coś tam jest, przykryte, pewnie włosy nieumyte, my to znamy, przerabiamy i tak oszukać się nie damy.
Dobra, kto chce?
Będziesz świetną czarodziejką. Klęknij. Doskonale.
Jestem gotów. Dawaj. Król lew, takie dziki rrr robiły.
Król Lew?
Lwia Straż.
Nie. Nie, no. Co powiedziałem?
A, no dobra.
Król lew takie grr dzikie robiły.
Nie, dziki.
A.
Timon i Pumba.
No.
Tak? Timon Pumba?
No. Tak.
Pumba był guźcem.
Zajebiście.
Ach, czy to ważne?
Hakuna Matata.
No, tak.
Długie włosy.
Hannah Montana.
Roszpunka.
Ostatnie słowo. Pierwsze to jak masz kołtun, jak masz kołtun, to on jest jaki?
Przygody Roszpunka 2.
Zaplątani.
Tak.
Zaplątani. No tak, dobra.
I środkowe słowo to jak wyruszasz na coś i o, idę na...
Przygodę.
Tak.
Zaplątani na przygodę.
Zaplątani przygoda Roszpunki.
Tak.
Tak?
Tak. Punkt dla Dominiki.
Wow, znasz to?
Nie, po prostu bardzo dobrze to wytłumaczyła.
takiej formie?
Ty, ja też tego nie znam.
Mówiła mi o kolejności wyrazów i w ogóle.
To musi być mało znane.
To musi być, to nie może być Disneya w takim razie.
Nie, to jest z Disneya.
Nie, żartuję.
Tylko
Gunia tam śpiewa piosenki, jest Roszpunką.
Tak, no.
Super serial.
Udało ci się, słonko!
To nam się udało.
Prezydent.
Duda.
Coś tam Cory. Tam było.
O, biały Nie.
Biały dom Coriego? Korea?
Czekaj, Cory w Białym Domu. O.
O.
Here we go. I'm the new kid, moving in, getting it done, and I'm officially the candidate for having some fun.
Trzy syreny z Mako.
H2O, wystarczy kropla.
Tak.
Bo ja mam tajemnicę swą, domem mym podmorska toń.
Dobra, przeciwieństwo do wy, a później, że gram tam. Dobra, i jak już odgadniecie przeciwieństwo, to później w czym mogę grać? Jeżeli nie jest to zespół, o, to synonim?
Kapela gra?
Ja w kapeli.
Dobrze.
Jaś w kapeli?
Ja w kapeli.
Ale wiesz o tym, że możesz mówić między tym, jak nie.
Nie, jak nie leci, to nie mogę mówić.
Jasia Kapeli?
Wow. Też, ja przeczytałem Jaśka Kapela na początku i tak.
Ja w kapeli to nie brzmi dobrze jako serial biograficzny.
Ale jasno wam wytłumaczyłem chyba.
Tak.
Totalnie.
Gratulujemy Jankowi własnego serialu Disneya.
Tak.
No dobrze, no to moi drodzy, dzisiejszy odcinek wygrywa Bartek!
Wow!
Nawet jedną ręką mogę to.
Super, jak się czujesz?
Jak
Jak Jaś w kapeli.
Wyśmienicie. Nie no, fajnie, fajnie.
Przegrasz kiedyś?
Super.
Czy kiedyś przegrasz?
Przegrałem nieraz.
Tak? Okej.
Na przykład.
Okej.
Czekam na Disney Plus. Tam ma być wszystko.
Tak.
Specjalne podziękowania dla następujących patronów: Zuzia Kania, Sławek Waloszek, Paweł Szymański, Michał Wagner, Piotr Wernicki, Tomasz Mak.
O, Baby Yoda. Jest na Disney.
Baby Yoda. O tak, zrozumiałem Baby Yola.
Ja też.
Baby Yoda.
Baby Yoda, Jaś w kapeli. Same świetne produkcje.
I powodzenia, tak? Do widzenia.
Żegnaj, Charlie.
Do widzenia, Charlie.
Do widzenia, Charlie.